W roku. Tutaj koleżanka Wiola przypomina, że każdego zawodnika będzie miał o odbiór $5.
Ostro, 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 ostro. Tak samo ostro.
O, czekaj, gdzie teraz?
Dobrze, tak.
360 od tej strony? Do złej.
Złej, kurwa. Jak myśmy to zjebali?
Do końca, nie?
Dobra, jedź tu.
Tylko czekaj, bo to trzeba było od tej strony.
Tam.
Od tej, od tej.
Źle.
Dobrze.
Źle.
Dobrze.
Źle.
Gdzie teraz?
Szykana. Tak. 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 Tu.
Tu do końca.
Tak. Nawrót.
Nawrót za tymi trzema. I gdzie teraz?
Tak.
Do końca. Od tej strony.
Od prawej, tam. Bo znowu śnieżek. O. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Kurde, spieprzyliśmy początek.
No.
Moment. 1, 0. Mieliście błędny przejazd, ale chyba.
No.